Cześć kochani, zobaczcie, co dzisiaj dla Was mam. Doczekałam się tych glamour pojemników. Są nowe bluzeczki, klapki, kapelusz, no i ciuszki, tak więc zostańcie do końca. Jeżeli nie subskrybujecie jeszcze mojego kanału, to zróbcie to teraz, będziecie na bieżąco z nowościami, a jeżeli podobają Wam się moje filmiki, to koniecznie pod tym filmikiem zostaw łapeczkę w górę, wtedy ten filmik też może polecieć do większej ilości osób, za co bardzo serdecznie Wam dziękuję. Lecimy na wieszaki. Zobaczcie, jaka fajna bluzka, nowa, z przodu ma bardzo fajny i zarazem ładny haft. Z tyłu jest gładka, kosztuje dwadzieścia pięć złotych i jest w rozmiarach od S do dwa razy X L. No te białe spodnie są prześwietne. Mają szeroką gumę, zwężany na dole. Materiał, który uwielbiam w Pepco, trzydzieści pięć złotych i tu mam rozmiar czterdzieści cztery i myślę, że chyba, chyba je przymierzę następnym razem, by powiedzieć Wam, jak ta guma leży na pupie i czy one po prostu, jak się kucnie, nie zjeżdżają. Następnie pokazały się takie fajne organizery na biżuterię, tak? dwadzieścia pięć złotych, za chwileczkę Wam pokażę w takim neonowym, mieniącym, multikolorowym opakowaniu emotek i już zobaczcie, jak to wygląda w środku. Całkiem fajne rozwiązanie, że są właśnie te cztery przegródki, tam można włożyć łańcuszki ulubione. Tutaj srebro, tu złoto, jak to lubi. A tutaj jest fajny koc, narzuta sto pięćdziesiąt na dwieście, kosztuje trzydzieści pięć złotych, ma przepiękne monstery, tak więc myślę, że nie jednej z Was on tutaj się spodoba. Pokazały się nowe ramki w takim fajnym stylu, dwie możliwości do wyboru, kosztują jedyne dziesięć złotych i zobaczcie, jak fajnie to tutaj się prezentuje. Myślę, że ten spód i tak nie ma znaczenia, bo będzie zakryty zdjęciami. Pokazały się też, widzę, nowe zapachy i tutaj jest taki fajny róż, dwadzieścia pięć złotych. Ten fioletowy i zielony chyba już był, ale ten różowy jest nowością. No i doczekałam się nareszcie tych organizerów. Będą jeszcze właśnie te zielone, o których Wam wcześniej wspominałam. trzydzieści złotych. Jest to taka szufladka wyciągana. Tak więc u góry możemy położyć no, swoje kosmetyki. Na dole wsadzić to, co w szafkach się nie mieści. W moim przypadku tak jest i bardzo zastanawiałam się nad tym, czy sobie nie kupić. A tu jest taki większy organizer. Ostatnio podobne były w Biedronce, teraz macie w Pepco większą formę za trzy dyszki. Uwierzcie mi, jest naprawdę duży i piękny. A tu macie już ręczniki z nowej gazetki. One mają być po dwudziestym szóstym czerwca w każdym Pepco. Kosztują te ręczniki dziesięć złotych i naprawdę fajnie wyglądają. I tak jak u mnie, mogą u Was pokazać się wcześniej. Znalazłam nowe kubeczki. Cena hit sześć złotych i tu macie taki letni, trzysta pięćdziesiąt mililitrów pojemność. No ale ten zielony jest po prostu cudny. Od razu skradł moje serducho. Zobaczcie, jaki śliczny. Cena ta sama i pojemność również. Znalazłam nowe kosze do organizacji, czy to kuchni, czy łazienki. Większy kosztuje piętnaście złotych, tutaj długość to dwadzieścia osiem centymetrów. I taki mniejszy za dziesięć złotych i tutaj długość to dwadzieścia dwa centymetry. No i tutaj dziewczynki mają swój raj. Zobaczcie, jakie wspaniałe nowości. osiem złotych taka opaska, tutaj gumeczki siedem złotych. No ten zestaw jest ekstra, szczególnie ta e, klamra w kształcie kwiatka, a w środku jest emotka. Jedyne sześć złotych. Znalazłam na dziale dla dziewczynek cudowny fioletowy zestaw. Jest on do sto siedemdziesiąt rozmiaru, czyli S K M K nasza, szczupłe dziewczyny, wejdziecie, trzydzieści złotych góra. A do tego możecie dokupić takie spodenki. One już są dużo szersze i mm, mają luźniejsze te nogawki. Kosztują również trzydzieści złotych i zobaczcie, jak to fajnie się prezentuje. No ale dla nas, kochane, jest nowa i chyba najpiękniejsza bluzeczka tego lata. dwadzieścia złotych od S do dwa razy X L i żałowałam, że tutaj nie mogę Wam powiedzieć, że jest do trzy razy X L. Ona ma przepiękny, mm, przepiękny ten, ym, przód i tył. No jest po prostu rewelacyjna i jeszcze w takim fajnym różowym kolorze. Znalazłam również klapki w takim fajnym kolorze zielonym. Zobaczcie, trzydzieści pięć złotych do rozmiaru czterdzieści jeden. Nie wiem, czy te spodnie już były. Ciemny granat, takie naprawdę bardzo luźne, fajny materiał, delikatny, trzydzieści pięć złotych i tu mam rozmiar trzydzieści osiem. Ale jeżeli wolicie krótsze, to proszę bardzo, jest propozycja krótkich spodenek za dwadzieścia pięć złotych.
No i że tutaj panie tak ładnie na tym kółeczku wystawiły bluzki, tak więc przelecimy sobie. Już większość z tych bluzek widziałyście w moich przeglądach, tak więc wybiorę tak o, kolorystycznie może, która tutaj najbardziej rzuca się w oczy, która jest warta powtórki, ale tej chyba nie widziałam. No i kochane, jest nowy kapelusz, fajny, dwadzieścia dwa złote, zobaczcie. Nie? Nie będzie ciepło w głowę bynajmniej. Te dziurki to fajna sprawa. A tutaj kolejny zestaw za dyszkę. Fajna bransoletka tam była granatowa. No i przypominam, że jest cudowna torba, taka sztywna. Tutaj jest akurat aplikacja limonek, cytrynek, przepraszam, cytrynki, Sylwia. <laughs> Limonki masz zielone. Ogarnij się, cztery dyszki, zameczek jest naprawdę pojemna. No i duży plus właśnie, że jest tu zamek, nic nam nie wleci. W środku jest też taka mała kieszonka, tak więc w ramach przypomnienia jest taka fajna letnia nowa torebeczka. No i standardowo rzut okiem do środka. <laughs> Ja uwielbiam zaglądać tam, gdzie czasami nie można. No i przypominam też, że jest nowa kolekcja. Na razie mamy karawkę ze szklanką Color of the Sun. Ciekawa jestem, co będzie dalej. Karawka dziewięćset pięćdziesiąt mililitrów, szklanka dwieście osiemdziesiąt. No i cena hit, bo za ten zestaw zapłacicie piętnaście złotych. Kuzynka już dzisiaj kupiła na prezent i uwierzcie mi, osoba, która to dostanie, będzie bardzo zadowolona, bo to fajny, fajny zestaw. I kolejna nowość, pokazały się takie olejki zapachowe. Zaraz i tak zerknę na tył, <laughs> czy dobrze myślę. Mamy tutaj dwa, cztery, cztery zapachy. Wszystkie Wam tutaj za chwileczkę pokażę. Oczywiście standard jak to w Pepco. Każdy musi otworzyć, pewnie powąchać, więc uważajcie, bo czasami też widziałam takie buteleczki, które miały naprawdę <laughs> na dnie swojego produktu, więc nie wiem, nie sprawdzam, ale jak już widzę, że coś jest otwarte, to już z przyzwyczajenia biorę coś, co jest fabrycznie zamknięte bądź zaklejone. Wanilia, no i myślę, że ta wanilia będzie fajna. Tutaj też jest mango z mandarynką, no i mamy tu olejek zapachowy, siedem, dziesięć mililitrów pojemność. No i tutaj nic Wam nie powiem, bo zazwyczaj z Pepco kupywałam y, woski. Tak więc mam nadzieję, że Wam się ten odcinek spodobał. Koniecznie zobaczcie wczorajszy przegląd z Biedronki. Tam są takie świetne rzeczy do domu, że to jest petarda. Wczoraj Pepkowy przegląd również miał fajne nowości. No i dziękuję Wam ślicznie, że byliście. Dzisiaj jeszcze zapraszam Was do Action. Trzymajcie się ciepło. Buziaczki, pa!